Oczywiście trzeba było zmienić plany, bo jest to tak nieprzewidywalne miejsce też ze względów meteorologicznych, że nie da się zrobić tego, co się wcześniej założyło. Poza tym tam są też teraz anomalia pogodowe związane z ociepleniem klimatu, szaleje El Niño, a w związku z tym nie wiadomo tak naprawdę, jaki poziom rzek będzie w danym momencie. I do tego trzeba się dostosowywać. Na początku trzeba było mieć twardy tyłek, bo 3 dni na łodzi, na desce łodzi, <laughs> to już jest wyzwanie. Zanim dotarliśmy do naszego takiego pierwszego wyznaczonego punktu, gdzie rozbiliśmy obozowisko na blisko dwa ponad tygodnie, na ponad 2 tygodnie, no to po drodze rozbiliśmy kilka obozowisk takich pomniejszych. I to jest o tyle ciekawe, że rzeka, którą płynęliśmy, Rio Hit, jest to rzeka graniczna między Boliwią a Peru. A więc po drodze czasami zatrzymywaliśmy się w Peru, a czasami w Boliwii. Przygotowanie takiego obozowiska to jest dzień ciężkiej pracy. 9 osób zaznaczę, bo nas było 5, ale czwórka naszych Indian, naszych przewodników, można tak powiedzieć, przewodników, ale tak naprawdę pomocników. Bez nich by się nie obeszło. Oni no jakby przystosować kawałek lasu w ciągu dnia potrafią zrobić z tego swój dom. Tak długi czas w dżungli to było dla mnie pierwszy raz, tak? Dlatego zaskakujące jest wszystko, na każdym kroku. Ilość dźwięków, zachowanie zwierząt, dla których człowiek tak naprawdę jest czymś nowym, bo zwierzęta w tym rejonie nie znają ludzi. I kiedy początkowo tak skupię się na tych zwierzętach, gdzie one początkowo są, przyglądają się, później odchodzą i po kilku dniach jakby znowu oswajają się z tym zwierzęciem ludzkim i przychodzą. I małpy już mieszkają razem z nami, i już stada dzikich świń też krążą dookoła i wracają też i węże, no, jadowite i groźne, i skorpiony i tak dalej. I wszystko po prostu tam żyje razem z nami. Także to jest takie zaskoczenie. Był strach, ale ten strach to jest ten dobry strach. To jest ten strach, który powoduje taką czujność i gotowość cały czas, nie? Ale nie strach, który paraliżuje i powoduje, że myśli się tylko o tym, co tutaj czeka za kolejnym drzewem i gdzieś powoduje, że się chowamy. Nie, nie. Trzeba po prostu robić to, co się tam robi, czyli chodzić, odkrywać, fotografować, filmować. Z tą myślą z tyłu głowy, że trzeba uważać, gdzie się stawia nogę, trzeba mieć oczy dookoła. To jest orzech, dziwna nazwa, to jest orzech brazylijski, zwany brazylijskim, ale tak naprawdę rosnący na terenie Boliwii. I to są przepiękne drzewa, majestatyczne drzewa po kilkadziesiąt metrów Rosnące pojedynczo w dżungli. One są bardzo ważne z jednego powodu, że ludzie, którzy mieszkają na pograniczu dżungli, mają swoje comunidades, czyli takie wioski sąsiadujące z jednej strony z rzeką, a z drugiej strony z dżunglą. Mieszkańcy tych wiosek mają prawo, nawet jeśli to jest park, mają prawo do tego, żeby z tej dżungli korzystać. Tylko miejscowi mogą wejść, polować na zwierzęta, tylko miejscowi mają przyznane tereny z takimi drzewami. Możliwe, że za rok już tego miejsca nie będzie. Że za rok nie będzie jego wioski i nie będzie jego życia, takiego jakie prowadził do tej pory, bo okazuje się, że przeprowadzono badania geologiczne i są złoża ropy. I rząd po prostu położył na tym łapę i tak zwana wyższa konieczność kraju powoduje, że park przestaje istnieć i wchodzą maszyny i wydobywają ropę. Kiedy lecieliśmy, już byliśmy na wysokości Amazonii, leciliśmy samolotem i Arkady, syn Arkadego Fiedlera, który był z nami, Arkady Fiedler, mówi, że się ocknął, spojrzał przez okno i zobaczył potężną rzekę Amazonkę. Mówi, że po prostu wpadł w zachwyt i że poczuł, że to jego ojciec obudził go, żeby wyjrzał przez okno, żeby spojrzał, że halo, że tutaj już się zaczyna ta podróż, nie? Często był w naszych rozmowach, w opowieściach. Arkady często wspomina swojego ojca. Taka ciekawostka, że bardzo rzadko mu się śni ojciec, ale w trakcie tej wyprawy był dzień urodzin Arkadego Fiedlera. Przyśnił mu się właśnie jego ojciec, przyszedł do niego we śnie. To, co ze mną zostanie stamtąd, to na pewno sny. Nie będę zdradzał, jakie to są sny, bo nie wiem, o której godzinie będzie to emitowane, ale sny naprawdę bywają przedziwne i powiem tylko, że to są hybrydy. Hybrydy świata ludzkiego ze zwierzęcym, że to wszystko się miksuje po prostu.